Witam, zapraszam na kolejny film. Skarby uratowane od huty, prezent od widza. No, wczoraj na ostatnim filmie widzieliście takie kostki prostokątne, jak z otworami. Mało cieszył się popularnością, ale ja jestem zadowolony z tamtego filmu. No i właśnie dzisiaj byłem na wolumenie, zawiozłem widzowi tamte detale, no i dostałem coś takiego. Powiedzcie mi, co to jest? Czy to jest do gwintowania rur, że w odpowiednią stronę się zaciska? No bo ja nie wiem. Tu jest zabierak do innej tokarki niż moja. No to to wiem, że to jest jakaś toskowo coś takiego. No ale patrzę, że ten zabierak może pasować do mojego tuca. Ale nie chyba, ale może być troszeczkę za duży. No i to nie jest koniec jeszcze tego. Myślę, że ta jedna rzecz w zupełności rekompensowałaby to, co dostałem. Kolejną rzeczą, co dostałem, no bo też mogło uratować, by znaleźć się w hucie, to jest taki zderzak na pryzmę do dużej tokarki. To jest zderzak sztywny, bo tu nie ma trwa na stałe. Jeden taki, drugi z regulacją. O, widać mało wyrobiony. O, ale działa. Widzicie? Działa. Drugi. No i tutaj będzie trzeci. Żeby ktoś nie powiedział, że ja wyjmuję pojedynczo, jak z rękawa. Czyli dwa są takie same, dwa są sztywne i jeden jest z regulacją. Ale gdzieś taki z regulacją, gdzieś ja jeszcze swój powinienem mieć ze swoich skarbów uratowanych od huty. Także to to wiem, co to jest. Na bok kolejne skarby będziemy wyjmować. Dostałem coś takiego. Powiedzcie mi, co to, co to jest. Widzę, że tutaj jest chwyt M K cztery. Tu nieosiowo to jest zamocowane. Do czego to może służyć? Tu jest jakaś regulacja kąta, też przypuszczam. Tu mocowane jedną śrubą. Tu jest zazna-, jakiś wymiar sto czterdzieści dziewięć sześćset czterdzieści osiem. Naprawdę nie wiem, co to jest.
No i tutaj jest kolejna taka podobna rzecz. Wymiar jest sto czterdzieści osiem zero trzy. Tu jest też jakaś regulacja, czy tu na jednej śrubie, a tu jest kołkowane. Co to jest? To też od tego widza za ten dwa detale takie roztoczone. No oczywiście tam jeszcze mu coś jeszcze też zrobię za to, no bo tu jest troszeczkę ty, tych detali się nazbierało. Także jak ktoś wie, to proszę napisać w komentarzu, co to jest. No tutaj dostałem taki jak, jakiegoś zdornika, taki dornik, tylko w kształcie prostokąta. No ale na razie, to się mówi, nie będziemy tego wyrzucać. Tutaj to się teraz wyciągamy po kolei. O, zobaczcie. Dwie ładne szczęki utwardzone do imadła. O, pasują. Tu są na prowadnicę. Tu odwrotnie włożyłem. Tu z tej strony jest mniejszy kanałek i z tej strony też jest mniejszy, większy. Tu. I pod śruby M osiem. I wyciągamy dalej. Tych skarbów jest... O, a co to może być? To, do czego to może służyć? Tu widać, że się coś mocuje. Może to było zastosowane pod prasę i coś za pomocą prasy można było zrobić. No, teraz wyjmę kilka takich fajnych rzeczy. To to wiem, co to jest. Ściągacz. Ściągacz. Tu kolejny ściągacz, tylko ten ściągacz już jest taki troszeczkę rozbudowany. Najpierw tu się ściąga, tutaj na gwint zewnętrzny, no i taki tutaj specjalny, tu jest skołkowane na końcu. Także no, tutaj są średnica szesnaście, tu dziesiątka, no i wyciągamy dalej. Tu jakaś śruba od jakiegoś imadła. O, tu jakiś nóż, składak samoróbka. Zobaczcie. Kolejny nóż, taki do promieni jakiś. Tutaj kolejny. To są S W siedem, czyli powinien być porządny nóż. Kolejny taki mały jakiś nożyk do kanałków.
O, tutaj nożyk do gwintów, ale tak dziwnie zaszlifowany, ale troszkę wysoki do, do mojej tokarki, ale przefrezować można. Tu kolejne jakieś nożyki, także to widać jakiś stary P R L N N W A dziesięć na dziesięć S dwadzieścia z płytką wideową. Tu jakiś nożyk taki do jakiegoś gwintu trapezowego. Tu kolejny taki dornik, to, to nie jest ten, ten sam. Zaraz ktoś powie, że to jest ten sam. Tu leży ten drugi, o, to już są dwa takie. Tu kolejny S W osiemnaście, tu jest kolejny nóż, też do kanałków. Tu jest nóż S W osiemnaście, także dobra stal. No i zaraz będziemy, zobaczymy, ile jeszcze tych nożyków tu mamy. Tu mamy jakąś pokrętkę sztorcową, zobaczcie. Z jednej strony jest kwadrat tak koło sześciu i z drugiej strony tak widać koło siedmiu, także fa-, fajna, może się też przydać. Tutaj jakiś nóż, yy, S W osiemnaście. Tu jeden taki malutki sprawdzian tłoczkowy. Tu troszeczkę większy nóż, ale niestety ucięty. Także nie odczytamy cechy. Tu nóż N N Z C. No takich nożyków to ja kilka tam gdzieś tam miałem. N Z Z C. S dwadzieścia. O, jeszcze jeden nóż. Tutaj nóż do taki H dziesięć. Ten to prawie nieużywany. Coś tutaj lekko było tylko szlifowane. Tu jakiś taki trzpień od czegoś. O, jeszcze zobaczcie, kolejny, czwarty ściągacz, czyli cztery ściągacze. Tutaj jakiś nóż samoróbka zrobiony z trzonka od noża tokarskiego. No tutaj nie wiem, jakaś, tul-, jakaś tulejka. O, tu zobaczcie jakiś trzpień M K cztery do jakiegoś uchwytu wiertarskiego. Nie wiem, jaki to jest stożek. Nie wyznaję się w tych stożkach do uchwytów wiertarskich. Tu jakiś trzpień z gwintem. No i tutaj mam taką fajną rzecz. Zobaczcie, tutaj jest coś takiego. Oprawka matka. Tu jest na większe narzynki, tu jest na mniejsze. No a tutaj jeszcze mniejsze. Także Raz, raz, dwa, trzy narzynki praktycznie w jednej oprawce, a tutaj zużywamy po prostu dużo mniej materiału, żeby coś takiego wykonać. No i dalej, dalej, dalej. O, teraz tutaj nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, tutaj to jest tak na oko patrząc ze, ze dwa, ze trzy kilo takich różnych fajnych śrub. Zobaczcie. O, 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 o. Nakrętki motylkowe dziesiątki, ocynkowane, tu śruby M szesnaście, samohamowne, nieużywane, nie ma, nie ma gwintu, znaczy nie ma, nie jest nagwintowana część ta plastikowa. Chyba mam nadzieję, że to widać. No jest sporo. Tu jakaś nawet jest jedna ta nierdzewna śruba. Tutaj też, to chyba też są nierdzewne, o te. No ale więcej nierdzewnych nie ma. Ale i tak jest bardzo ładny. Bardzo ładne skarby. To tutaj mamy śruby. A tutaj co mamy? No jeszcze ostatnia rzecz taka. Tu są takie różne. E, tu jest trzpień M K dwa ze stożkiem, takim grzybkiem. No i mam dużo tutaj takich różnych podkładek dystansowych. To są podkładki takie dystansowe do y, oprawek trzpieniowych do frezarki. Jak chcemy na przykład zdystansować sobie frezy, dwa frezy krążkowe. Zakładamy jeden frez krążkowy, nasuwamy, później nasuwamy kilka takich podkładek i zakładamy drugi. A te podkładki mają takie kanałki, żeby się można było założyć w tych miejscach co frezy. One oczywiście nie muszą, ale jakbyśmy chcieli je założyć pomiędzy te frezy krążkowe, to byśmy ich nie mogli założyć. O, tutaj mam taki trzpień M K jeden, malutki, na stożek też jakiś do wiertarki. No tych tulejek tutaj mam jeszcze kilka. Tutaj mam grubsze. O, troszkę się ubrudziłem, ale to od tego, od tych detali. O, tu, tu. No troszeczkę ich jest. No i kilka śrub różnych takich z kwadratowym łbem. No i to by było z grubsza wszystko. Tutaj dwie nakrętki. Przepraszam, nakrętki. To są śruby od przykręcenia, ta oczywiście, od przykręcenia frezów nasadkowych. No i to by było tyle. A na końcu filmu umieszczę link do tego filmu, o które tulejki chodzi. Także dziękuję za oglądanie, udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.